Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak wykonać kolejny wzór takiego szydełkowego jajka. Moje wykonane jest na plastikowej formie. Ma ono około 6 cm wysokości. Link do zakupu formy znajdziecie w opisie. Forma ta składa się z dwóch elementów, które po prostu łączę ze sobą. Jeżeli chodzi o sam wzór, to jest on bardzo prosty. Jak widzicie, składa się w większości z słupków, oczek łańcuszka, gdzieniegdzie pojawiły się również półsłupki. Jeżeli chodzi o szydełko, to jest to 1,1 mm oraz kordonek Maxi ze 100% bawełny. Naszą robótkę rozpoczynamy standardowo od wykonania oczka początkowego. Następnie wykonujemy 7 oczek łańcuszka. Zamykamy oczkiem ścisłym i rozpoczynamy rząd pierwszy od wykonania 4 oczek łańcuszka. Następnie wykonujemy słupek na łuku, jedno oczko łańcuszka i kolejny słupek. Jedno oczko łańcuszka i kolejny słupek. Takich słupków w tym rzędzie rozdzielonych jednym oczkiem łańcuszka musimy wykonać 12. Zamykamy oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Przechodzimy do rzędu drugiego, który rozpoczynamy od wykonania jednego oczka łańcuszka.
Następnie na łuku, czyli tym jednym oczku pomiędzy słupkami wykonujemy półsłupek. Na słupku z poprzedniego rzędu wykonujemy półsłupek. I znów na oczku, na łuku wykonujemy półsłupek i na słupku wykonujemy półsłupek. Na kolejnym oczku półsłupek i na słupku półsłupek. Czyli łącznie musimy wykonać w tym rzędzie 24 półsłupki. I na zakończenie łączę oczkiem ścisłym z tym pierwszym wykonanym oczkiem. Rozpoczynamy rząd trzeci od wykonania dwóch oczek łańcuszka. <clears throat> Następnie na kolejnym półsłupku wykonujemy dwa słupki pojedyncze łączone dołem. Na kolejnym półsłupku wykonujemy słupek pojedynczy, na kolejnym dwa słupki pojedyncze łączone dołem. Na kolejnym znów słupek i znów na następnym dwa słupki pojedyncze łączone dołem. I tak naprzemiennie aż do końca naszego rzędu. W jednym półsłupku jeden słupek, w drugim półsłupku dwa słupki pojedyncze łączone dołem.
I po wykonaniu ostatniego słupka łączę nasz rząd oczkiem ścisłym z drugim oczkiem naszego początkowego łańcuszka. Rozpoczynamy rząd kolejny, jest to rząd czwarty, od wykonania dwóch oczek łańcuszka i następnie w każdym słupku z poprzedniego rzędu musimy wykonać słupek. Te rzędy będą nam się powielały, czyli będziemy zaczynać każdy następny rząd od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Następnie będziemy przerabiać, wykonując w każdym słupku z poprzedniego rzędu słupek i zakończając rząd oczkiem ścisłym wbijanym w drugie oczko naszego początkowego łańcuszka. Rzędy te powtarzają nam się od teraz praktycznie, czyli od rzędu czwartego i powielamy to aż do rzędu dziesiątego. Zwracajcie proszę uwagę w międzyczasie, czy będziecie mieli możliwość wsunąć waszą formę jajka. W zależności od tego, jak ona wygląda, z czego ona jest wykonana, <clears throat> to będzie uzależnione to, czy dacie radę ją wsunąć po rzędzie dziesiątym, czy będziecie musieli wcześniej. Ja najprawdopodobniej formę wsunę koło rzędu 10, 11 dopiero, bo wiem, że bezproblemowo ona mi się wtedy zmieści. Więc przeróbcie teraz proszę do rzędu 10, oczywiście z rzędem 10 włącznie, bo on jest identyczny. I pokażę, jak wykonywać dalej już od rzędu 11. Tak się <clears throat> prezentuje nasza robótka po wykonaniu rzędu 10. Rząd 11 będzie bardzo podobny. Rozpoczynamy od wykonania dwóch oczek łańcuszka, a następnie będziemy wykonywać słupki pojedyncze z pominięciem jednego słupka, czyli pierwszy słupek pomijamy, na drugim wykonujemy słupek, kolejny pomijamy, na następnym wykonujemy słupek i tak co drugim słupku wykonujemy słupek.
Nie wykonujemy pomiędzy nimi żadnych oczek łańcuszka. Pamiętajcie proszę, że ten rząd już nam zaczyna zwężać naszą robótkę, więc trzeba pilnować, żeby w odpowiednim momencie włożyć naszą formę. Ja myślę, że zrobię to już, bo później może mi nie wejść. Zazwyczaj wkładam sobie tą częścią do zawieszenia w dół. Wygodniej mi się to później też obrabia, jeżeli nie plącze mi się żaden sznureczek, a i lepiej się prezentuje, jak akurat ta część moim zdaniem jest u góry, bo jest wtedy bardziej widoczna. Wyciągnę sobie jeszcze tą ala niteczkę, sznureczek, ciężko powiedzieć, co to jest, jakieś coś ozdobne do zawieszenia. Ok, myślę, że jest ładnie równo naciągnięte, więc możemy kontynuować nasz rząd. Standardowo jak już zaczynam robić na formie, to robię o wiele wolniej, bo zawsze mi się ślizga szydełko i niewygodnie mi się robi, dlatego dopóki mogę, to wykonuję bez formy robótkę. Ale niestety ten rząd zwęża już za bardzo, więc musiałam ją włożyć. I łączymy, <clears throat> wykonując oczko ścisłe w drugim oczku początkowego łańcuszka. Przechodzimy do rzędu 12, który rozpoczynamy od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Następnie w każdym słupku z poprzedniego rzędu wykonujemy słupek. Słupek pojedynczy oczywiście. Nie dodajemy żadnych oczek pomiędzy słupkami.
I łączymy rząd oczywiście oczkiem ścisłym z drugim oczkiem początkowego łańcuszka. Rozpoczynamy rząd 13 od wykonania dwóch oczek łańcuszka i następnie znów wykonujemy słupek na słupku, ale w co drugim słupku, więc pierwszy słupek pomijamy, w drugim wykonuję słupek, kolejny pomijam, w następnym słupek, jeden pomijam, w następnym wykonuję słupek, jeden pomijam i w kolejnym słupek. I rząd łączymy standardowo, oczko ścisłe w drugim oczku początkowego łańcuszka. I pozostał rząd 14, czyli ostatni rząd. Rozpoczynamy go od wykonania jednego oczka łańcuszka, a następnie na każdym słupku z poprzedniego rzędu wykonujemy półsłupek.
I ostatni półsłupek w tym rzędzie wykonany. Łączę oczkiem ścisłym z pierwszym wykonanym oczkiem. Jedno oczko dodatkowe do zaciągnięcia. Ucinam dłuższy kawałek i zaciągam naszą robótkę. Jeżeli coś tam się przesunęło, źle się ułożyło, to wtedy przesunąć. Sznureczek trzeba wszyć pomiędzy nasze słupki. Jeszcze wyciągnąć to. I tak prezentuje się nasz kolejny wzór jajka. Ok, na dziś to tyle. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.